Siemson, to Wikson, witajcie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmiku o tematyce kociej. Tak, kolejny film o kotach wjeżdża właśnie na kanał. Tak jak się pewnie domyślacie po tytule filmu, dzisiaj rozprawia się z pięcioma mitami na temat kotów. Mitami, które są powtarzane gdzieś na wsiach głównie, od naszych prababek, babć i tak dalej, które się utarły w społeczeństwie, które są totalną bzdurą. I dzisiaj właśnie się z nimi rozprawię, także zaczynamy. Pierwszy mit, czyli kotka choć raz musi urodzić. Wciąż krąży opinia, że kotka przed podaniem zabiegowi kastracji powinna choć raz urodzić kocięta, bo może to źle wpłynąć na jej psychikę oraz zdrowie ogólne, co jest totalną bzdurą. Po pierwsze, dlatego, że sama kopulacja u kotów nie jest niczym przyjemnym, a poza tym kotka nabywa instynkt macierzysty dopiero po urodzeniu kotków. Więc to nie jest tak, że gdy nie urodzi kotków, to będzie jej czegoś brakowało i będzie czuła się niespełniona, bo nigdy nie została mamą. Jeżeli wasz weterynarz sugeruje wam, że kotka powinna najpierw urodzić, że trzeba poczekać do pierwszej rui, albo co gorsza sugeruje branie hormonów zamiast przeprowadzenia zabiegu, to szybko stamtąd uciekajcie i dla dobra waszego kota zmieńcie weterynarza. Serio! Dodam jeszcze, że w tym podpunkcie specjalnie użyłam słowa kastracja, który jest terminem prawidłowym. Wiele osób uważa błędnie, że kastracja jest przeprowadzana u kotów, natomiast sterylizacja u kotek. Sterylizacja polega na podwiązaniu jajowodów, co prowadzi do bezpłodności, ale kotka nadal maruje. Kastracja natomiast u kotki jest to zabieg, w którym usuwane są narządy rodne oraz macica. Drugi punkt, czyli koty mruczą, kiedy są szczęśliwe. Wszyscy wielbiciele kotów teraz jednogłośnie na pewno stwierdzą, że nie ma nic przyjemniejszego, gdy w ciągu dnia wasz kot do was przyjdzie, ułoży się na waszych kolanach, zacznie mruczeć, a wy macie tą jedną drogocenną chwilę, kiedy możecie dotykać waszego kota i go głaskać. Jednakże mruczenie u kotów nie tylko oznacza ich stan zadowolenia. Koty mogą mruczeć z wielu różnych powodów, na przykład podczas stresu u weterynarza, gdy coś je boli, na przykład podczas porodu lub nawet gdy umierają.
Warto jest o tym pamiętać, żeby lepiej zrozumieć naszego kota i co on nam chce przekazać.
Koty potrafią mruczeć na wiele różnych sposobów i przekazywać w ten sposób wiele różnych komunikatów. Pierwsza praca naukowa na temat kociego mruczenia powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, jednak mechanizm mruczenia u kotów nadal nie został dokładnie wyjaśniony.
Trzeci mit, czyli koty zawsze spadają na cztery łapy. Bardzo łatwo jest w to uwierzyć, szczególnie kiedy obserwujemy nasze koty i widzimy, z jaką szybkością one są w stanie obrócić swoim własnym ciałem. Koty mają niesamowity refleks i to w takim znaczeniu, że ich ciało bardzo szybko jest w stanie wychwycić, gdzie jest góra, a gdzie dół i w taki sposób się przekręcić, żeby właśnie spaść na te cztery łapy. I to jest prawda, ale wszystko zależy, z jakiej wysokości wasze mruczki spadają. Jeżeli będzie to zbyt niska wysokość, to ich ciało może nie zdążyć się obrócić i po prostu spadną na plecy. Gorzej jest w sytuacji, gdy podczas spadania natrafią na jakiś mebel i po prostu w niego uderzą.
Natomiast spadanie na śliskie powierzchnie, na przykład na panele, może spowodować, że ich łapki się rozjadą na wszystkie strony i to też nie będzie dla nich bezpieczne.
Nie muszę też chyba mówić tutaj o tym, że gdy koty spadają z bardzo wysokiej wysokości, też to nie jest dla nich bezpieczne. Dlatego pamiętajcie, żeby zabezpieczać wasze balkony tak, żeby wasz kot nie miał możliwości z niego wypaść, szczególnie kiedy akurat zobaczy jakiegoś ptaka i postanowi na niego zapolować i pobiec za nim. No, chyba nikt nie chce, żeby tutaj się stała jakaś tragedia, prawda?
Warto jest również zabezpieczyć okna taką kratką, bo często się zdarza, że kot chce wyskoczyć przez lekko uchylone okno, przez co zawisa na nim bez możliwości wydostania się.
Czwarty mit, czyli koty to samotnicy. Utarło się takie stwierdzenie, że koty zawsze chodzą własnymi ścieżkami, że nikogo się nie słuchają i przez to nigdy nie będą miały jakiegoś przywiązania do swojego opiekuna. I jest to błąd. Wystarczy poobserwować nasze koty podwórkowe, żeby zobaczyć, że zazwyczaj trzymają się one w grupach. W grupie łatwiej jest o pożywienie, jest bezpieczniej, no i poza tym łatwiej jest pilnować swój obszar, a jak wiadomo, koty są bardzo terytorialne. Dlatego taką fajną opcją jest zaadoptowanie dwójki rodzeństwa, kiedy myślimy o zaadoptowaniu małego kotka, bo po prostu będzie im raźniej.
Mogę to potwierdzić na własnym przykładzie, bo mam dwóch kocich braci, którzy razem się bawią, myją i często na przykład, gdy jeden nie widzi drugiego, zaczyna miauczyć i go szukać. Oczywiście nie oznacza to, że każdy kot dogada się z drugim kotem. Dlatego uważajcie, gdy chcecie zaadoptować kolejnego kota do domu, w którym jest jeden kot.
O tym, jak bardzo ważne jest wychowanie małego kota w towarzystwie innych kotów, wspominałam już w moim innym filmie. Kartę do tego filmiku będziecie mieli w górnym prawym rogu oraz link w opisie poniżej. Piąty i ostatni mit, czyli koty są złośliwe. Jest to chyba najgorszy mit, jaki słyszę. Ludzie interpretują pewne niegrzeczne zachowania własnych kotów, jakoby je robiły, bo są złośliwe.
Po pierwsze, nie można nadawać kotom ludzkich cech. Koty nie siedzą gdzieś z boku i nie obmyślają zemsty i nie rozpatrują jej. Po drugie, koty zazwyczaj jak coś robią, to dlatego, że próbują nam coś zasygnalizować. I nie, nie mam tu na myśli, że próbują nam zasygnalizować, że to jest zemsta za to, że mnie wczoraj nakrzyczałeś. Nie, nie o takim czymś mówię. Gdy kot sika poza kuwetę, na przykład na miękką pościel, powinniśmy w pierwszej kolejności wykonać mu badania, ponieważ może to oznaczać, że próbuje nam zasygnalizować, że odczuwa ból. Ból u kota może powodować u niego zachowania agresywne, na przykład względem innych zwierząt w domu lub względem własnego opiekuna. Możliwe, że kot ma na przykład zapalenie pęcherza, problemy z nerkami lub inne problemy zdrowotne, które warto jest skonsultować z weterynarzem. Możliwe jest również, że po prostu żwirek mu nie pasuje lub ma inne problemy na podłożu psychologicznym, które warto jest skonsultować z behawiorystą. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli są jeszcze jakieś kocie mity, które chcecie, żebym się z nimi rozprawiła, to piszcie mi na dole w komentarzach, a może powstanie druga część takiego filmiku, kto wie. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i lubicie materiały o tej tematyce, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami. Zajrzyjcie również na mój Instagram, a tymczasem się z Wami żegnam. To cześć, buziaczki i pa pa!